Właśnie znalazłem samochód i tak sobie pomyślałem, że mogę sobie pojechać nim na pizzę, bo serio bym sobie coś zjadł, dlatego wsiądźmy sobie do niego i musimy tutaj bardzo uważać, bo to jest ulica nubków, gdzie wszystkie nubki wjeżdżają we wszystko, co się tylko da. No sami zobaczcie, że tam się przed chwilą rozpadł taki samochód. Teraz wjedziemy sobie w śmietnik i jeszcze sobie kogoś tutaj... Przejechałem kogoś? Dobra, nic nie widzieliście, tylko nie pamiętam do końca, gdzie to się jechało. O, tu jest jakiś nubek. O, wjedziemy sobie w niego, boom! Dobra, chyba mi wypadła szyba z samochodu, tak mi się wydaje i coś mi się tak... A, drzwi mi właśnie odpadły. Dobra, jedziemy sobie dalej, na nikogo nie zwracam uwagi, siemka, ciebie sobie też przejedziemy. Nie, tu jest jakiś nubek. O, co się stało? Cały samochód nam się rozpadł, no nie. Dobra, wiecie co, muszę znaleźć jakąś drogę do pizzerii. A może to jest gdzieś tutaj? Nie, to chyba nie jest tu. Co mi się dzieje z samochodem? Ja to normalnie w to nie wierzę. Muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo głodny i właśnie z takiego powodu przyszedłem do pizzerii, tylko wydaje mi się, że to nie był wcale najlepszy pomysł, bo to miejsce wygląda naprawdę okropnie. Zobaczcie, tutaj chyba jest jakaś krew na podłodze, wszędzie leży jakaś pizza i najgorsze jest to, że w menu można sobie kupić chyba człowieka do jedzenia. Dobra, sam nie wiem i chciałem w ogóle stąd wyjść, tylko ktoś zamknął mi drzwi. Niestety się stąd nie wydostanę, dlatego jeżeli chcecie pomóc mi się wydostać z tego miejsca, to w tym momencie musicie zostawić łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem i koniecznie oglądajcie odcinek do końca, bo z tego co wiem, to będą dziać się tutaj naprawdę bardzo dziwne rzeczy, dlatego dobra, wejdźmy sobie tutaj do środka. Okej, dobra, na to nie zwracałem uwagi, chodźmy tutaj dalej i teraz mam jakąś windę. Nie wiem, czy ja chcę tutaj jechać, ale innej opcji chyba nie mamy. Dobra, zjeżdżamy teraz gdzieś na dół. Ile my tak jeszcze będziemy jechać? Dobra, wreszcie jesteśmy w jakimś miejscu i co to w ogóle jest? Dobra, nie chciałbym spaść tam na dół. Co z tego leci? Okej, dobra, chodźmy po prostu dalej, wszystko sobie tutaj jakoś przeskoczymy tak, żeby tam na pewno nie wpaść. Czemu to jest napisane, żebym już zawrócił i że ktoś jest tam? Dobra, zaraz sobie to zobaczymy, co to w ogóle jest. Ja myślałem, że w magazynie będzie pizza, a nie jakieś ogromne pułapki. Dobra, idziemy sobie po prostu dalej, wszystko sobie tutaj ładnie przeskoczymy i gdzie my teraz jesteśmy? No wreszcie jakaś pizza, tylko nie wiem, czy ja chcę jeść pizzę z ziemi. Dobra, chodźmy tutaj i teraz gdzie ja muszę pójść? Czy my się teraz... Co to jest? Co to jest? Ej, szybko uciekaj od tego! Czy to... Przed chwilą mnie złapał, ale udało mi się od niego uciec. Szybko musimy się teraz jakoś stąd wydostać, tak żeby mnie nie złapał, proszę. Już jest tutaj zejście na dół i udało mi się. Dobra, nie mam pojęcia, kto to był, ale nigdy więcej już nie chcę tam wracać. Jestem teraz w jakiejś kanalizacji, więc musimy... No nie, wpadłem na dół. Musimy się stąd jak najszybciej wydostać, dlatego wszystko sobie tutaj ładnie przejdziemy po tych rurach i żebym już tam więcej na dół nie spadł, bo to serio jest okropne miejsce. I wreszcie jest jakaś drabina do góry. Dobra, jestem ciekawy, gdzie my tym razem wyjdziemy. Jesteśmy w toalecie. No dobra, spoczko. No nie, to jest znowu on. Co mu się stało z głową? Okej, czekajcie, czy to nie jest czasami lustro? Czemu ja go w ogóle widzę z tej strony? Dobra, nie mam pojęcia, chodźmy dalej. No dobra, to ja nie wiem, czy ja chcę dalej. Może ja się po prostu wrócę. Tutaj chyba są jakieś duże pająki, tak mi się wydaje. Przeskoczmy sobie to tak, żeby nie wejść w żadne pajęczyny, bo nie chciałbym tutaj zostać. I teraz musimy chyba przedostać się jakoś tam. Dobra, przejdźmy sobie tutaj bokiem. No nie, no i spadłem na dół. I teraz jesteśmy w jakiejś jaskini. Okej, pójdźmy sobie tutaj dalej do przodu. No już widzę te kolce, widzę to. I teraz po czym mamy przejść? Czy mamy przejść po tych płytkach?
No chyba to nie był dobry pomysł. Czyli musimy sobie te płytki ominąć. Okej, tutaj sobie wszystko przeskoczymy, tak żeby już na pewno więcej w te kolce nie wpaść. I teraz mamy jakiś parkour do góry. Okej, dobra, to nie będzie raczej trudne, tylko nie chciałbym tam na dół spaść. Dobra, to było blisko, było bardzo blisko, ale wchodzimy sobie tutaj powolutku do góry. I już jesteśmy prawie przy wyjściu. Dobra, udało mi się. Możemy się wreszcie jakoś stąd chyba wydostać. Czy to jest wyjście, jakaś drabina do góry? No nie, chyba dalej nie. Okej, ale to też nie będzie jakoś problematyczne, żeby stąd się wydostać. I ostatni skok, jesteśmy do góry. Okej, czyli musimy iść sobie tutaj po tej drabinie. Nie ma problemu, szybciutko sobie tutaj wejdziemy. Jesteśmy teraz w jakimś magazynie dla sprzątaczek czy coś. Dobra, sam nie wiem. Czy tu jest jakaś impreza urodzinowa? Jest nawet pizza, tylko że znowu ta pizza leży na ziemi. No nie, wiecie co? Tu gdzieś... Nie, tu jest znowu ten clown. Tu jest znowu on. Nie, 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 nie. Zostaw mnie, proszę, nie goń mnie szybko, musimy się stąd wydostać. Weźcie sobie te czapeczki. Dobra, tu jest jakaś wentylacja? Nie, dobra, udało mi się. Ej, już myślałem, że tutaj normalnie nie wskoczę. Nawet ktoś ze mną przyszedł. Chyba z tej imprezy chciał uciec. O, to daleko chyba nie uciekł. Dobra, idziemy dalej. <laughs> Przeskoczmy to sobie. Ja już nie chcę tutaj więcej być. Dlaczego ja tutaj w ogóle przyszedłem? Chciałem sobie tylko zjeść pizzę, a nie wiedziałem, że właściciel będzie chciał mnie zabić i że będzie w menu człowiek. Ale dobra, idźmy sobie po prostu dalej. Jeszcze niżej mam zejść. Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł tak nisko schodzić, bo tu zaraz może nas znowu gdzieś zaatakuje. Okej, okej, dobra, nie zwracam na to uwagi. Mogę sobie jakoś te drzwi otworzyć? Chyba nie mogę ich otworzyć. Dobra, musimy znaleźć coś, co nam się przyda. Co to w ogóle jest? Czemu tu jest szkielet wbity w dach? Udało mi się zdjąć tego szkieleta na dół i zobaczcie, co on ma w ręce. Łom, dzięki któremu będziemy mogli sobie chyba otworzyć te drzwi. Dobra, spróbujmy jakoś wyważyć. O, dobra, jakoś damy radę i udało mi się. Już tutaj jeszcze sobie odsunę. I mamy teraz jakąś kolejną windę do góry tym razem. Dobra, czy wreszcie będziemy przy jakimś wyjściu? I już prawie jesteśmy na samej górze. Okej, dobra, to musimy chyba zrobić bardzo szybko. I lecimy szybko, szybko, żeby to nie walnęło. Dobra, udało mi się jeszcze raz, dawaj szybko. No nie, nie udało mi się. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, teraz mi się uda na pewno i jest. Okej, to było dosyć trudne, raz mi się nawet nie udało i gdzie my teraz jesteśmy? Czy to jest naprawdę kuchnia? Dobra, nie mam pojęcia. Wejdźmy sobie tu do góry, ale tu na pewno nie mogę spaść. Nie ma opcji, że ja tam na dół wpadnę. Przeskoczmy sobie po tych rurach i teraz po tym. Czy tutaj jest naprawdę robiona pizza w takim miejscu? Dobra, przeskakujemy i teraz sobie wejdźmy tutaj do góry. Co to tutaj jakieś kości chyba spadają czy coś? Na kolejny i jeszcze teraz dalej kawałeczek, o nie, dobra, żeby się udało i ostatni skok. Mamy to! Dobra, udało mi się. Nigdy więcej tutaj nie wracam. I co to teraz jest? Czy tu jest jakaś klatka? A mogę sobie zeskoczyć tam na dół, nie wchodząc do klatki? Dobra, skaczę i... No nie, wpadłem do tej klatki. No nie, i teraz wpadnę do lawy. Co tu się dzieje w ogóle? Nie, czy ja się jakoś zatrzymam? Ja nie mogę nic zrobić, nic nie zrobię i... Czekajcie, czy... Dobra, zatrzymałem się. Na szczęście zatrzymałem. Wyskoczmy sobie tutaj i gdzie ja teraz jestem? Czemu tu jest tak dużo lawy? Ja liczę na to, że ta lawa nie będzie się teraz podnosić do góry coraz wyżej. Chyba na szczęście nie, ale to i tak nie jest takie miejsce, w którym chciałbym być. Ja bym chciał już tej pizzerii jak najszybciej wydostać. Może jakoś po tej drabinie teraz wejdziemy gdzieś wyżej, to wreszcie będzie jakieś wyjście. Ej, coraz wyżej wchodzimy. Tak mi się wydaje, że jesteśmy coraz bliżej wyjścia. Nawet tutaj jest już jakieś światełko. Przeskoczmy sobie po tych kamieniach.
Tak żeby nie wpaść tam na dół do tej... No i dobra, i wpadłem. Tym razem mi się udało. Dobra, to nie było wcale takie trudne. Mamy drabinę, która prowadzi nas gdzieś jeszcze wyżej. Ej, czy to jest naprawdę wyjście? Czy tym razem serio uda mi się stąd wydostać? Dobra, jesteśmy na zewnątrz pizzerii. Wcześniej byliśmy tam w środku i czy teraz, nie wiem, mam jakoś przeskoczyć tutaj tym śmietnikiem czy coś? Nie mam pojęcia. Może wbiegniemy sobie do tego lasu, tylko jestem pewien, że gdzieś jeszcze przyjdzie zaraz ten właściciel i będzie chciał nas pewnie zabić. Dobra, chodźmy do tego lasu. O nie, o nie, nie, nie. Czemu zrobiło się tak ciemno? Wydaje mi się, że to nie jest wcale dobry znak. Gdzie on teraz jest? No nie, biegnie tu. Ja wiedziałem, że tak będzie. Szybko uciekaj stąd. Tak, żeby mnie nie złapał. Jak najszybciej. Nie! On jest tuż za mną! Szybko uciekaj! Dobra, zatrzymałem go o drzewo. Czy tu wreszcie będę mógł sobie przez to przeskoczyć? I uwaga, tak, ostatni skok. Jest! Udało mi się. Nigdy więcej tam nie wracam. Nie pójdę już tam na pizzę, bo na pizzę pewnie pójdę, ale na pewno nie do tego miejsca. I udało mi się wydostać i weźmiemy sobie teraz w nagrodę ten pieniążek, że ukończyliśmy to obby. No i to chyba było na tyle. Cieszę się, już nigdy tam nie wrócę. Co tu się w ogóle <laughs> dzieje z tym? Ej, tu chyba są jakieś duchy, tak mi się wydaje. Wreszcie mi się udało wrócić do miasta. Wyjechałem gdzieś z tamtego lasu, ale to nie jest ważne. Jesteśmy teraz tutaj i powiem wam, że już nigdy więcej nie pojadę do tej pizzerii. Dobra, właśnie ktoś prawie we mnie wjechał samochodem. Nie wiem, może sobie pojedziemy gdzieś indziej, albo wiecie co, na razie po prostu pojadę do domu. Nie chce mi się już nigdzie totalnie jechać, bo to, co się działo, to jest po prostu jakaś masakra. Tylko co mi się teraz stało? Dobra, właśnie mi zniknął samochód, a tam sobie jeszcze jedzie jakiś nubek. Czy możesz mnie podwieźć do domu? O, co jest? Nie, przejechał mnie. Dobra, dzięki, że oglądaliście ten odcinek do końca.